Witam, słuchajcie, falownik wyłączony i, i, i będziemy wymieniać. Przyjdą takie, no, myślę, że tutaj nikt z Was nie będzie narzekał. Ja mam w innych instalacjach też takie pomontowane, co widzieliście, do dziewięciuset woltów, więc to będzie pikuś i do dwunastu amper. Montujemy, porozłączane, napięcie z falownika wyłączone, więc jedziemy dalej.
Dobra.
Słuchajcie, wywalone. Jedyne co, to widzę, że jeszcze muszę po... Muszę wziąć śrubokręt, bo zaraz będzie wrzawa. Muszę jedynie o tutaj poprawić. Tak to wyszło. Tutaj nie daję przelotek, gdyż tutaj dam takie te moje tak zwane plecionki. Nawet nie wiem, czy tutaj nie, nie mam tego. Dobra, bym musiał przynieść. No i dobra. I co? Przełączniczki zamontowane. Weźmiemy sobie, sprawdzimy pierw jeszcze. Nie wiem, czy dam tak jedną ręką radę, ale może i dam. Tu, tu. Mamy sześćset trzynaście. Kolory nam się zgadzają. I tak samo tu. sześćset czternaście. Jeszcze raz. Jest. Plus z minusem się zgadza. Falownik wyłączony. No to włączamy. Jeden string, drugi string. I obciążamy. Zobaczymy, co tu się zadzieje. Już nam pokazało napięcie na jednym, na drugim. O, wy nie widzicie. Na jednym, na drugim stringu, na pierwszym stringu. Zaraz ruszy. Kolejną rzeczą, jaka będzie, to to wszystko wypad stąd zrobię, tak jak mówiłem, i tutaj górą podłączę, podłączę tutaj e, pod te zabezpieczenia. E, tu, gdzie był podpięty ten falownik. Ale to już nie dzisiaj, bo nie tylko fotowoltaiką człowiek żyje.
Tak to tutaj wyszło. Wiem, wiem, nie dotykać. Wiem, wiem. Wszystko się zgadza. Jadę po bandzie, wiem o tym. No, pstryk, pstryk. I jedziemy. I jedziemy. Może jeszcze z kilowat. Może dwa. Jeszcze bujnie. zero przecinek cztery ampera na jednej, zero przecinek trzy ampera na drugiej. Z tego co pamiętam, to z tego co pamiętam, to w granicach gdzieś dziesięciu ustawię gdzieś tak pewnie jedenaście. O, takie maleństwa i takie y, zabezpieczenia mam, słuchajcie. Gdzie mam? No mam, mam, mam w tych pozostałych budynkach w instalacjach on-gridowych. O, no jeszcze kilowat. Coś tam dopuka. Prawdopodobnie, bo tu już zacząłem o piętnastej grzebać. Pewnie pod sześćdziesiąt by było, no ale co? No musi być też trochę słońca później, jak się to przepina, żeby sprawdzić, uruchomić, więc no jest jak jest. Zakręcam rozdzielnię, albo nie, nie będę zakręcał tej rozdzielni. Jutro przyjdę przy mocniejszym słońcu yy, sprawdzić, yy, czy się nic nie grzeje. Tyle dziadostwa wyciąłem. No i wam powiem, co wam powiem, to wam powiem. Ale nie wiem, co to za badzieb. Wyostrzy. Ale nie jest, nie wygląda to za dobrze. Nawet jak wziąłem... Yy, o, patrzcie. Firma. Wyciągnąłem z zakucia kabel. I powiem szczerze, sprawdzę gdzieś, bo tu nie będę złączki marnował, bo przyjechały nowe. A jakie? Ano takie. Ja takie stosowałem cały czas na tych instalacjach moich off-gridowych. Dodam Wam, że to jest instalacja on-gridowa. Ja tego nie montowałem. Montowała to firma, gdzie ja nie miałem pojęcia o fotowoltaice już pięć lat temu. Więc tak to wygląda. Te złączki ja stosuję.
A takie coś było pozakładane przez nich. O, palcami tu odkręcę. Palcami. Położymy tutaj nogą, zaprzemy. Wy wszystkiego nie widzicie. Gdzie kombinerki? Gdzieś walnąłem kombinerki. No patrz, to śmiałem przed chwilą. Chciałem wyciągnąć jeszcze. A, dobra. Tu są kombinerki. Chciałem wyciągnąć jeszcze. Słuchajcie. Nie, tu akurat nie wyciągnąłem, ale słabo, słabo to jest pozakuwane. O! Wyciągnąłem. Powiem wam tak, wy nie widzicie, ale szału nie ma, dupy nie urywa i założę się, że, jak, że jakbym dwoma kombinerkami, to bez problemu bym to wyciągnął. Więc nie ma co tutaj bić piany. Jest zrobione. O, jeden siedem jeszcze bujło. Ładnie obciążone są. A tak z ciekawości jestem ciekaw, czy to, co mi się wyświetla na telefonie, to tu sześć też nagra? Nie, chyba nie. Dobra, nieważne. Także tak to wygląda. Jutro przyjdę zmierzyć yy, jeszcze sobie napięcie, jeszcze przyjdę kamerką, sprawdzę, czy się nic nie grzeje. Tamten jedynie, yy, ale to już go mogę wieczorem sobie przyjść i poprawić, chociaż jak się obudowę zamknie, to nie ma znaczenia żadnego. Trochę mogło być krótsze, ale dobra, jest jak jest. Wrzucam Wam ten filmik, tak to wymieniłem. Mówcie, co na ten temat myślicie. Jedni pisali, że zabezpieczenia wcale nie są potrzebne. No, z tym to ja się nie zgodzę. Tutaj też muszę zrobić, bo jest do uziemienia budynku w ogóle przepięciówka podpięta. Jakoś tak dziwnie, dwa kable, jeden drut wciśnięty. Ja też tego nie robiłem, słuchajcie. To robiła firma, więc widzicie, a mieli tu miejsce, mogli to tutaj w tym spiąć ładnie albo i wtedy tam tulejeczką poprowadzić, ale nie, bo po co, nie? Także widzicie, cuda kwianki wychodzą, instalacja najstarsza, trzeba było ją troszeczkę podratować. Jutro jak będzie pogoda, to na dach i będę wymieniał, wyłączę sobie pierw jeden string i będę wymieniał wszystkie złączki na tych, na tych no, łączeniach, na tych, na tym kablu głównym, którym idzie od falownika do pierwszej i ostatniej, ostatniego panela. Pozdrawiam, cześć.